Nie. Um. Nie, bo to jest płonąco. A, nie. Zatrzymuję to. Zatrzymuję to. Tu, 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 tu.
Hmm. More drinks on offer.
Mm, więcej napitków, powiadacie.
Which one shall I choose?
Bleh, pali w gardle.
Going to feed the worms!
O ty kurde.
Bolting! Shoot there! So slow!
Gnida tam. Puh, dobra, co my tu mamy? Obrażenie od ataku dystansowego wzrasta, gdy posiadasz, gdy, gdy, gdy posiadasz na premię. Okej, okay, premia zostaje usunięta po otrzymaniu obrażeń. Okej, to tak średnio. Zdobywasz więcej wspomnień, reakcja łańcuchowa może... O, okej, dobra. Brzmi nieźle, brzmi nieźle. Sounds good, sounds good. Mm.
Okej, nice.
Watch my lead! A curse on you! Your time's up, cur! Death to the Asir!
Haha. Oh shit! I go tam. Pięknie. Okej. Hmm, przydałaby się kurde apteka. Apteczka by się zdała. Dobra, tu nic. E... Tu coś niby jeszcze jest. Tu coś mamy. Kurde. O nie! Nie! Nie!
Strike with me!
Uff. Pięknie, pięknie. Okej.
Time's up, scum! Leave the troll spawn!
Okay. Tu, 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 tu. Pięknie. Tym sposobem strzałę uzyskaliśmy. Dobrze, dobrze. I co za skarbuś? Ulepszenie zdolności, ulepszenie adrenaliny. Tak. Ulepszenie adrenaliny. Mamy trzy już wtedy. To nam się przyda. W sumie draugowie będą przydatni. Bo ile mamy tych draugów tak de facto? Yy, aha, dobra. Wskrzesić drogę wojownika? A, dobra. Nie ma, nie ma, że jakaś określona ilość czy coś. O, shit, widzę, że tutaj się gotuje już. Okej. dwadzieścia siedem H P. Milusio jest.
Looking for a... Let us get...
Um, ile mamy? Tyle mamy, dobra.
Looking for a deal?
Tyle musi nam wystarczyć na tego bossa i powinno nam wystarczyć de facto.
Let us get down to...
I teraz tak, siedemset pięćdziesiąt. Yy, liczba strzału, ulepsz zdolną zdolność, tak. Pięknie. Yy, I teraz tak, co tu mamy? Zdrowie, czas, istnienia droga. O, nice, nice, elegancko. Może jak będą zwłoki albo coś, to ten, to się nada.
Whatever wrong was done you, giant, your actions have cancelled my debt.
Honor won't be restored until I have ground you underfoot!
Oła. Co to za oko tam było? No i po nim, dobrze. I się wysrało. Dobrze. Bardzo dobrze. No, tutaj teraz będziemy mieli apteczkę, a ci jelenia, więc ci uzdrowimy, dlatego też nie wykopywałem więcej niż tylko jedno i tak nas nie było stać na więcej. No, ale trzeba było, bo z taką ilością H P to tak lipa. Dobrze. Mm. O nie! Okej, dobra. Brawo, Ubi. Jeszcze raz przyklaśnijmy Ubisoftowi. Gra tyle czasu po premierze. Nadal problemy techniczne typu crashe z dupy. Aj, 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 aj. A ciekaw jestem, czy po tym patchu, który teraz będzie dwudziestego siódmego, coś się zmieni, czy jednak nie? Zobaczymy. Mm, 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 mm.
Dawaj, dawaj. Dobra, i liczę na to, że nam zapisało i będziemy tutaj od razu. Uff, uff, ale będzie rzeźnia. Ale będzie rzeźnia. Tak, łuk mamy całkiem niezły, bo mamy ten z celownikiem, więc mieliśmy całkiem srogi damage robić. Kosa jeszcze, więc też powinno być. Tylko musimy teraz pamiętać, że jak będzie ten smok, to musimy iść od strony bardziej szyi, bo z drugiej strony, e, znaczy strony prawej szyi niż, niż z lewej, bo tam jakoś tak średnio trafiamy w to. Przynajmniej tak ostatnio było. I jak będzie dobrze, to nam się uda go zabić za pierwszym podejściem. Zaznaczając, że będziemy mieli full H P jeszcze też, nie? Dobrze, wczytuję nam. Mamy to, co powinniśmy mieć, więc jest gites. O, pięknie. Ui. Okay. Gotująca się woda. Full amunicji. Się patrzą w tył. Elo. Dobra, co my tu teraz mamy? Unik, silny cios dobijający, okej, od ognia, odporność na obrażenia od ognia, unik. Bierzemy unik.
Bierzemy unik. Dobra, tu jest jeleń jeszcze. Tu jest to. A tak, my się musimy przejść w prawą stronę, moim zdaniem teraz. Wydaje mi się, że tamtędy sobie górą przejdziemy. I teraz tak, odbijemy sobie tutaj tak. Nie? Że tu jest je, pan jeleń. Do widzenia, kanalio. Dobra, yy, Szczerze Muspelheima, Egil. Yy... Okej, monety, monety, monety weźmiemy sobie. Tu musimy mieć trochę więcej monet. Yy, I to będzie dobrze. To będzie najlepsze rozwiązanie. Teraz tak, tu mamy to. Tu ktoś śpi?
Another thief, another opportunity. My patience has been rewarded.
Nie. Okej. Eee... Dobrze, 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 dobrze. I teraz tak. I teraz musimy to dobrze zrobić, żeby, żeby nie było. Jak pójdziemy sobie tutaj tędy, czy my się jakoś przedostaniemy gdzie indziej? Czy będziemy odcięci? No bo tu się od... Nie, tu nawet nie przejdziemy tam nawet, ale tu. Dobrze, zaryzykuję. Dobrze. Jest tak. Yy, dobra, tamtędy jest możliwość. Dobra. Już widzę, że jest, więc tędy chodźmy. O kurde, tu może być ten wilkołak. Wilkołak. Yy, Okej. Tu jest challenge. Zobaczmy zatem.
Okej. Okay. Monety. Dawaj mi monety. No ty kanalio jedno. Uff, okej. Dobrze, wilkokłak nie żyje. Wilkokłak is dead. O nie.
Ymir's blood, that is hot.
O shit. My tam nie wzięliśmy tego czegoś? Fuck, serio nie wziąłem tego? O mój Boże, święty znowu? Okej, okej. Nie, tam wejdziemy, więc tam na spokojnie. Musimy tutaj teraz iść. Hmm? Okej, mm, więcej monet. Uff. Ścięty o głowę. Okej. Tu, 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 tu. Dobrze, dobrze. Okej. Okay. Teraz mamy tu tak. Tam nie przejdziemy. Tu mamy żytko, okej. Okay. O, nie, nie! Czy to jest dead? Nie, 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 to chyba nie jest dead. Ugotowałem się tylko. Dobra. Mm. Dobra, i teraz tak. Um, tędy nie, tędy musimy, tak. Sądziłem, że się ugotowałem. Na amen, ale nie, dobrze. Okay. Oh shit. Oh shit. O! siedemnaście życia. Mm, pysznie. Okej, mamy żytko. C. Ajajajajajaj. Um, czterdzieści dziewięć metrów wyżej jest jeleń. Dobrze, dobrze, dobrze. To nam się przyda.
Okej. Okej, tu nic więcej nie ma. Uff. Pięknie, full. Ajajaj. O!
Hmm. More drink.
Nie, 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 nie.
Will the result be any different?
Kielicha nie bierzemy. Możemy się zatruć, możemy stracić H P. I co wtedy? Nie? Cinko by było wtedy. Cinko, cinko.
Tesli, Tesli.
Okej. Niepotrzebnie do mnie podchodził, skubaniec. Okej. Tam mamy jeszcze jelenia. Okej, okej. Tu, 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 tu.
O, ty kurde kanalio. Dobra, tutaj trzeba tego dobić i reszta zniknie. Ulala, ulala. Ulala, la, monety. Monetki, monetki. Tra-la-la-la-la-la. Dobra, mamy tak, uleczmy się. Tak, uleczmy się. A teraz tak. Musimy wejść na samą górę, żeby tutaj wejść. Cyk. No, to to jest chyba... Ja. Ja.